Hej ludzie, to jacurex. Dzisiaj nie gramy na życzenie widza. Jak nie ma się czatu na streamie. Co zrobić? Pierwsze trzeba mieć dostęp do funkcji pełny. Bo jeśli zrobicie jakiegoś faux pas, to ograniczone funkcje skutkują z tym, że nie będzie czatu. No. Drugie, trzeba mieć nie oznacz ten kanał jako przeznaczony dla dzieci, nigdy nie przesyłam treści przeznaczonych dla dzieci. To trzeba mieć wyłączone, czyli tak jak ja. A, co tam jeszcze? To jest... Gdzie to jest? Raz. Nie, nie tu. Ustawienia, no tutaj to jest. Ustawienia zaawansowane. Tutaj jest. Dostęp do funkcji. Potem zrobimy streama. Normalny stream wygląda tak. Od razu się odpala na żywo. Może być niewydzielony czat. Wydziel czat. Do OBS-a trzeba ten link trzeba wgrać, żeby był czat na streamie. Ale dalej. To powiem potem. Co tam jeszcze? Stan, nie stan transmisji, tylko edytuj. Tu. Nieprzeznaczone dla dzieci trzeba mieć odznaczone. Ograniczenie wiekowe to jest coś innego. Tagi trzeba mieć. Tak. Jeśli ktoś to ma wszystko i nadal nie ma czatu, no to mamy problem. Niech pisze, może coś poradzimy. Wezmę OBS-a, pokażę, jak to na OBS-ie się robi. Może ktoś nie wie. Ustawienia. To nie ustawienia. Browser Source, trzeba mieć własne CSS. Tu każdy pewnie ma. W internecie łatwo znaleźć. Kopiujemy w oknie czatu. Kopiuj.
W kopii. Nie, nie kopii. Przywróć czat i jest czat. A ja chciałem skopiować pastę oczywiście, ok. I czat się zmienił na przezroczysty, jeśli ma się przezroczysty. No i to tyle. Włączamy OBS, się wyłączył? Wyłączył, dobra. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? Panel kanału. <laughs> Jak to zrobić? To jest na życzenie Kasper. Jak zrobić to na najnowszej wersji YouTube Studio. Jeszcze można ustawienia zmienić swój wiek. Jak się robi konto, to się robi ustawienia. Stan kanału, ustawienia zaawansowane chyba. W Google data urodzenia. Można zmienić datę urodzenia, wtedy mamy pełnoletność. Jeśli ustawiliśmy sobie wiek mniejszy, to nie będziemy mieć chyba czatu, bo jesteśmy niepełnoletni, a to jest tylko do pełnoletnich. Więc zasada, wybierajcie wiek zgodny z polityką YouTube'a. Jeśli wciąż wam nie odpala, no to mamy problem. Ja nie potrafię go rozwiązać, bo ja mam czat i powinien być. A jeśli nie ma, to nie wiem. 5 minut. Dobra, 5 minut stop. Papa, dziękuję za uwagę.